Wyznacz liczbę a, dla której rozwiązaniem równania z niewiadomą x jest podana obok równania liczba. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, żeby wziąć tę liczbę, podstawić za x i zobaczyć, jakie wyjdzie a. To do dzieła. Podpunkt a. Podstawiamy sobie za x siódemkę, mamy dwa razy siedem plus a ma dać nam pięć. czternaście plus a daje nam pięć, a to jest pięć odjąć czternaście, czyli minus dziewięć. Mamy a. Podpunkt b. Mamy x kwadrat minus siedem równa się a plus x. Za x musimy wstawić minus dwa, czyli minus dwa do kwadratu odjąć siedem ma się równać a minus dwa, bo za x wstawiłem minus dwa. Minus dwa do kwadratu to jest cztery, odjąć siedem równa się a minus dwa. Minus dwa na lewą stronę. cztery odjąć siedem to jest minus trzy, plus dwa to jest a. A to jest minus jeden. Podpunkt C. W podpunkcie C mamy a kwadrat przez x minus jeden równa się x, czyli za x wstawiamy trzy. Czyli mamy a kwadrat przez trzy minus jeden równa się trzy. Czyli a kwadrat na dwa równa się trzy, mnożymy przez dwa stronami, a kwadrat równa się sześć, czyli a jest pierwiastkiem z sześciu lub a jest minus pierwiastkiem z sześciu. Podpunkt D damy tutaj. Wstawiamy sobie za x sześć i będziemy mieli dwa razy sześć plus trzy podzielić na a równa się minus sześć plus dziewięć. dwa razy sześć to jest dwanaście plus trzy piętnaście na a równa się minus sześć plus dziewięć, czyli trzy. Mnożymy przez a, piętnaście to jest trzy a, czyli a to jest pięć. Nasze a to pięć. Dalej mamy podpunkt E, niech będzie tutaj. Mamy x plus a razy x plus dwa równa się sześć. Za x wstawiamy minus cztery. Będziemy mieli minus cztery plus a minus cztery plus dwa to jest sześć. I teraz co my tutaj mamy? Minus cztery plus a minus cztery plus dwa, czyli minus cztery plus a minus cztery plus dwa to jest minus dwa równa się sześć. Minus cztery razy minus dwa to jest osiem, a razy minus dwa minus dwa a równa się sześć. Ósemkę na drugą stronę, minus dwa a równa się minus dwa. A to jest minus, a to jest jeden. Oczywiście, bo się dzieląc przez minus dwa, minusy redukują. Podpunkt E mamy, teraz podpunkt F. Wstawiamy sobie za x minus jeden w to miejsce i w to miejsce, czyli będziemy mieli dwa razy minus jeden plus jeden razy a kwadrat równa się trzy razy minus jeden, czyli jest minus trzy.
dwa razy minus jeden to jest minus dwa, plus jeden to jest minus jeden, a kwadrat równa się minus trzy. Czyli a kwadrat to jest trzy, czyli a jest pierwiastkiem z trzech lub a jest minus pierwiastkiem z trzech, ponieważ zarówno pierwiastek z trzech do kwadratu, jak i minus pierwiastek z trzech do kwadratu daje nam liczbę trzy. Podpunkt F mamy, teraz podpunkt G. E, za x wstawiamy sobie minus dwadzieścia pięć w to miejsce, zobaczymy, co wyjdzie. Czyli mamy pierwiastek z minus minus dwudziestu pięciu, minus minus dwudziestu pięciu równa się trzydzieści plus a. Pierwiastek z minus minus dwudziestu pięciu to jest dwadzieścia pięć pod pierwiastkiem, bo dwa minusy dają plus, równa się trzydzieści plus a. Pierwiastek z dwudziestu pięciu to jest pięć, to jest trzydzieści plus a, trzydzieści na lewą stronę, pięć odjąć trzydzieści, pięć odjąć trzydzieści to jest a, czyli a to minus dwadzieścia pięć. I podpunkt H nam został. Wstawiamy sobie za x minus trzy w to miejsce. Mamy pierwiastek z siedmiu odjąć trzy, to się równa minus jedna trzecia a. Pierwiastek z siedem odjąć trzy, czyli pierwiastek z czterech to jest jedna trzecia a. Pierwiastek z czterech to jest dwa, to jest dwa, to jest jedna trzecia a. Mnożymy przez trzy, dwa razy trzy to jest sześć, to jest a, a to się równa sześć, a to się równa sześć. No i mamy tutaj obliczone wszystkie a.
Stop, tutaj mała pomyłka, minus zjedzony, tutaj powinien być minus, tutaj powinien być minus, tutaj powinien być minus, czyli minus
sześć, przepraszam. Czyli w ostatnim podpunkcie a to minus sześć.